To była niezwykła noc pełna tajemniczego uroku i klimatycznych dźwięków. W sobotę 22 czerwca nad Kozienickim Jeziorem tradycyjnie odbyła się Noc Świętojańska. W przygotowanie tego wydarzenia zaangażowali się pracownicy Kozienickiego Domu Kultury, a całość poprowadziła Halina Koryńska. Pomimo że aura tego dnia była zmienna, to w trakcie samej imprezy pogoda się ustabilizowała i ze wszystkich atrakcji można było korzystać w pięknej scenerii zachodzącego nad jeziorem słońca. Noc Świętojańska, zwana też Nocą Kupały, obchodzona była przez Słowian od najdawniejszych czasów. Klimat ten mogliśmy także poczuć w sobotni wieczór, między innymi za sprawą wyjątkowego koncertu. Na gongach i misach tybetańskich zagrały prowadząca wydarzenie Halina Koryńska wraz z koleżankami Kasią i Małgosią. Płonące ognisko, gry i zabawy rodem ze średniowiecza to tylko kilka z wielu atrakcji, jakie na ten wyjątkowy wieczór przygotowali organizatorzy. Wielką popularnością cieszyło się wyplatanie wianków ze świeżych kwiatów i ziół wspólnie z pracownikami KDK oraz puszczanie ich na wodę. Na nabrzeżu zgromadziły się dziesiątki osób, aby towarzyszyć odpływającym wiankom. Kolejną atrakcją było też malowanie na plastrach drewna pod czujnym okiem twórców z grupy Wena działającej w Kozienickim Domu Kultury. Tradycją Nocy Świętojańskiej są też klimatyczne koncerty. Tak było i tym razem. Na zaproszenie organizatorów do naszego miasta zawitał zespół Czarnina. W ich wykonaniu usłyszeliśmy etniczne brzmienia, w których dominowała muzyka romska.
Joj mamo, de ma pani, mamo, de ma pani, mamo, de ma pani. Joj mamo, de ma pani, mamo, de ma pani, mamo, de ma pani. Joj mamo, joj mamo.
Zespół tworzą Nina Kodorska, śpiew, instrumenty perkusyjne, Patryk Walczak, akordeon, Hipolit Woźniak, gitara i Roman Chraniuk, kontrabas. Ich występ nagrodzony został gromkimi brawami, nie zabrakło też bisów. Wieczór zakończył magiczny pokaz Teatru Ognia Bohema z Sandomierza. I tu mamy ciekawostkę. Jednym z członków Teatru Ognia jest autor poczytnych kryminałów Michał Śmielak.
Uroki wodzie szarych noc, bowiem wśród czasie wybuchnie krwawy dym. Zamek ziemia, niech się świacie.
W tą wyjątkową noc na chwilę można było cofnąć się w czasie i poczuć klimat słowiańskiego święta obchodzonego podczas letniego przesilenia. Organizatorami wydarzenia byli Gmina Kozienice i Kozienicki Dom Kultury, a partnerem Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu.